Pokój tobie. To już piąta niedziela Wielkiego Postu. Kolejne słowo w centrum. A kto jest w centrum dzisiejszej Ewangelii? Posłuchajcie sami. Do Pana Jezusa faryzeusze przyprowadzają niewiastę, którą pochwycono na cudzołóstwie. Stawiają ją po środku. Centrum ich zainteresowania. Jest grzech. Jest zło, które zostało przez nią popełnione. Chcą ją ukamienować. Może warto zadać sobie pytanie, czy czasem kogoś dzisiaj nie chciałbym ukamienować, bo w jakoś nie potrafię przyjąć, że grzeszy, że odchodzi od Pana Boga. Zdanie Pana Jezusa, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Jest jak kubeł zimnej wody, słowo, które dotyka sumień faryzeuszów, słowo, które doprowadza do tego, że oskarżyciele odchodzą. Oskarżyciele nie mają ostatniego zdania. Ostatnie zdanie należy do Pana Jezusa, który mówi: Nikt cię nie potępił i ja cię nie potępiam. W centrum Ewangelii zostaje cudzołożnica i Pan Jezus. Święty Augustyn powiedział: Pozostali we dwoje biedaczka i miłosierdzie. To miłosierdzie jest w centrum Ewangelii. To miłosierdzie ma ostatnie słowo niepotępienie. Pan Jezus przyszedł, y, aby przebaczać, aby przynosić życie. I może czasami mamy tak, że nikt nas nie potępia. Pan Jezus nas nie potępił. A sami nosimy w ręce kamień na samego siebie. Nie potępiaj samego siebie, jeśli Pan Jezus Ciebie nie potępia. Niech w Wielkim Poście, ale i w ciągu całego roku, kiedy przyjdziesz do konfesjonału, niech Twoje serce usłyszy, niech Twoje ucho usłyszy i ja Ci przebaczam. Idź w pokoju. Idź i nie grzesz więcej. Zapraszamy do kolejnych odcinków Słowa w Centrum, już za tydzień Niedziela Palmowa. A dzisiaj życzę Tobie błogosławionej Niedzieli z Bogiem.